W 2012 roku, zmagając się z ogromnymi nagonkami na moją osobę, zadałem pytanie Bogu, co mam im powiedzieć, kiedy zapytają mnie, jakim prawem to czynię. Poszedłem na pierwsze spotkanie do kardynała Dziwisza, więc ja im to w pismach pisałem. Bóg mi dał odpowiedź: powiesz im, że czynisz to prawem, jakie nadał ci Kościół katolicki dla głoszenia prawdy i trwania w prawdzie. W 2012 roku, zmagając się z ogromnymi nagonkami na moją osobę, zadałem pytanie Bogu, co mam im powiedzieć, kiedy zapytają mnie, jakim prawem to czynię. Poszedłem na pierwsze spotkanie do kardynała Dziwisza, więc ja im to w pismach pisałem. Bóg mi dał odpowiedź: powiesz im, że czynisz to prawem, jakie nadał ci Kościół katolicki dla głoszenia prawdy i trwania w prawdzie.